Cześć ryby, witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Kochane rybki, robimy sobie dzisiaj czytanie tygodniowe na nowy tydzień, tydzień 22, od 29 maja do 4 czerwca 2023. Kochane rybki, pamiętajcie, jeśli to czytanie nie rezonuje, sprawdźcie księżyc bądź ascendent. Okej, tak, talie są dwie, główna, dopowiadająca przetasowane, już na Was czekają, moje kochane rybki. Zatem zaraz sobie zobaczymy, co tam u Was. Zobaczymy, jaka jest Wasza energia główna na nowy tydzień. Zobaczymy, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości na Was będzie wpływać. Zobaczymy, jakie jest Wasze wyzwanie na ten tydzień, z czym będziecie się mierzyć, rybki. Sprawdzimy, jaka jest, co przyniesie najbliższa przyszłość, <laughs> jaka jest najbliższa przyszłość. Sprawdzimy niespodziankę i rada bądź wynik tego czytania dla Was, moje kochane rybki. Zatem zaczynamy. Poproszę energię główną dla rybek na nowy tydzień, tydzień 22, od 29 maja do 4 czerwca 2023. Ryby, ryby, ryby. Wasza energia główna to trzy pentakle, budowanie czegoś razem. Budowanie czegoś razem, pójście w górę, budowanie fundamentów, stabilizacji. Słuchajcie, ale też słuchajcie, działania wokół naszego domu. Może tak być, że ktoś z Was działa wokół domu. Przepraszam, może słuchajcie, jakieś remonty robicie, bądź słuchajcie, czekacie na jakiegoś specjalistę, żeby on przyszedł, Wam coś w czymś pomógł. Słuchajcie, tak może być. Tutaj mamy szóstkę pentakli. Okej, słuchajcie, może tak być, że rybki, że uda Wam się odzyskać dług, bądź pieniądze, które są Wam dłużne, idą w Waszym kierunku. Dłużne z jakichś urzędów, może jakiś zwrot, czekacie na zwrot podatku, <laughs> kochani, i przychodzi to do Was. Generalnie może też tak być, że jakaś rybka czekała na odpowiedź w Waszej sprawie, może od urzędu i widzę, że ta odpowiedź przychodzi, jest ta odpowiedź i jest to odpowiedź zadowalająca dla Was. Kochani, też tutaj widzę uczenie się, dokształcanie się. Może ktoś z Was stwierdzi, że musicie się czegoś dowiedzieć, musicie się wysłać, może wysłać się sami na trening. Ha! Może musicie zapisać się na jakiś trening, słuchajcie, żebyście mogli ruszyć do przodu, żebyście mogli te fundamenty, żebyście mogli, słuchajcie, mieć pewność, że te fundamenty, które tutaj budujecie, będą trwałe i będą stałe. Super, słuchajcie, kochani, dochodzi do porozumienia, do ugody, do zgody, także jeśli jakaś rybka może, nie wiem, miała jakiś konflikt z kimś, chociaż nie sądzę, rybki to nie wiem, czy mają konflikty, ale generalnie, słuchajcie, dojdzie do jakiejś zgody, do porozumienia, do kooperacji, współpracy i razem z kimś, słuchajcie, będziecie budować coś nowego. Może też tak być, że chodzi tutaj o pracę, że razem z teamem waszym będziecie, słuchajcie, coś budować, jakąś nową strukturę. Mogą być zmiany w pracy, ale zmiany, które są na lepsze, które będą na lepsze. Ok, kochani, coś do przeszłości, bądź co z przeszłości na Was wpływa.
Słuchajcie, byk, kontakt z jakimś urzędem, kochane rybki, jakimś pośrednikiem, bądź, słuchajcie, z jakimś nauczycielem, z kimś, kto Was nauczał. Tutaj mamy króla kielichów. Może tak było, że ktoś z Was miał do czynienia z bykiem, mówiłam, tak? Z rak, <laughs> ryba, wy, bądź skorpion, właśnie, z trygonem wody. Sorry, rybki, zacięłam się, <laughs> zacięłam się. Słuchajcie, tutaj ja myślę, że to nie idzie do przeszłości. Ja myślę, że rybka, że zaszły może jakieś zmiany u Was w pracy, kochane rybki, bądź zajdą te zmiany i Wy będziecie pod wpływem tych zmian. I to chodzi o pracę, ale to nie musi być koniecznie praca, to chodzi o miejsce stabilizacji, tam gdzie się dobrze czujecie. Tam, gdzie się dobrze czujecie, także jak ktoś z Was czuje się dobrze w pracy, tam jakieś zmiany mogły zajść, zmiany w strukturze może pracy w Waszej firmie, ale też jeśli nie chodzi tutaj o sprawy zawodowe, to może tutaj chodzić o sprawy rodzinne, że słuchajcie, może ktoś z Was miał do czynienia z jakąś starszą osobą z Waszego domu, z Waszej rodziny i słuchajcie, może doszło do jakiejś rozmowy wiążącej z tą osobą i generalnie jesteście nadal pod wpływem tej osoby. Może jakaś starsza osoba, może ojciec, dziadek, wujek, słuchajcie, jakaś osoba, która może dała Wam radę, dobrą radę i Wy jesteście pod wpływem tej rady, ruszacie, słuchajcie, do przodu. Tutaj chodzi również o budowanie fundamentów, stabilizacji życiowej, o budowanie struktur. Tu struktura, tu może właśnie były zmiany w tej strukturze, kochani, Wy jakoś ruszacie, może przyszły wiadomości w zeszłym tygodniu, 2 tygodnie temu powiedzmy, na temat zmian w strukturze w pracy i Wy, słuchajcie, razem jakoś dorastacie do <laughs> budowania tych nowych struktur, ale generalnie dobra energia, nie jest nic złego jakoś tak tu się nie dzieje, słuchajcie. Jest praca, współpraca, budowanie struktur razem, fundamentów, które będą trwały. Rybki, zatem jakie jest wyzwanie dla Was, jaki jest problem, z czym może będziecie się mierzyć w tym tygodniu? Rybki. Słuchajcie, wyzwaniem dla Was jest zaakceptowanie tej sytuacji, tych jakichś zmian, które tam nadejszły. <laughs> Rycerz mieczy mówi o tym, że przychodzi do nas szybko sytuacja z jakąś wiadomością, szybka zmiana i coś się dla nas szybko zmienia. I czasami tak jest, że my nie nadążamy za tą zmianą i to powoduje lekki stres, lekki lęk, boimy się o przyszłość. I tym wyzwaniem jest, słuchajcie, właśnie pozbycie się, rybki, tych lęków, stresów i w ogóle dosyć już, słuchajcie, takiego czarnowictwa, czarnowidzenia i jakiegoś rysowania jakichś scenariuszy negatywnych dla nas, ponieważ przy tej dziewiątce mieczy to wszystko jest na razie na etapie naszej głowy. Także słuchajcie, kochani, pozbywamy się stresu, ponieważ ten stres to on jest tylko w naszej głowie i te trudności, ok? Dopowiedzmy to wyzwanie. Czyli tym wyzwaniem tutaj będzie właśnie zaakceptowanie tych zmian, które do Was przyszły bądź przychodzą, moje kochane rybki. Dziewiątka mieczy, tak, tak, tak. Zobaczmy. Wyzwanie to jest dziewiątka mieczy.
Dziesiątka buław, zobaczcie, jakieś zakończenie. Po pierwsze, zakończenie jakiegoś działania. Stresujecie się tym, że coś się dla Was zakańcza, bądź Wy coś zakańczacie i się tym stresujecie. Głupiec. Ponieważ może tak być, słuchajcie, że znajdziecie się na nowej drodze życia, na nowym etapie życia. Słuchajcie, razem z tymi zmianami jakimiś wylądowaliście na nowym etapie życia i to jest takie troszeczkę, zobaczcie, stresujące, ponieważ nie wiadomo, co ta przyszłość przyniesie. Dlatego może to powoduje jakieś bezsenne noce u Was, słuchajcie, ale są kochankowie. Decyzja została podjęta i jest równowaga. Ta decyzja, słuchajcie, ona ostatecznie wprowadzi równowagę w Waszym życiu. Została ona podjęta za Was, ale bądź też mogła zostać podjęta przez Was, słuchajcie. I na początku będzie stresik, coś się zakańcza, ale coś się zakańcza, żeby coś nowego mogło, słuchajcie, wejść w to miejsce. Dlatego ja uważam, moje kochane rybki, waszym wyzwaniem na ten tydzień jest zaakceptowanie danej sytuacji, w której się znajdziecie. I tutaj chodzi, myślę, o zakończanie jakichś rzeczy w pracy, jakieś działanie może wokół domu, koło domu i wchodzenie na nowy etap życia. Jest super, macie dobre energie dookoła tego, jest ok, rybki. Wywalcie z głowy te negatywne myśli, chociaż ja wiem, że to się łatwiej mówi, <laughs> żeby wywalić negatywne myśli z głowy, szczególnie rybka to jest wrażliwa osoba. Nie jest tak łatwo, dlatego to będzie dla Was wyzwanie ten tydzień, ale Wy sobie poradzicie z tym wyzwaniem, kochani, poradzicie sobie z wyzwaniem. Miejcie zaufanie do wszechświata, kochani. I ufajcie swojej intuicji. Wy macie tą specjalną taką connection, tą łączność z wszechświatem i to, co czujecie, tak będzie, rybki. Kochani, jaka jest niespodzianka? Jaka jest niespodzianka dla rybek na nowy tydzień? As Pentakli, coś nowego, jakiś nowy potencjał. To jest ta niespodzianka dla Was? Zobaczcie, kochani, miałam rzucić kartę na przyszłość, a wyszła mi niespodzianka. Słuchajcie, ale idę tym tropem. To jest niespodzianka. Niespodzianką jest As Pentakli. Słuchajcie, As Pentakli? Nowy potencjał do Was przychodzi, nowy pomysł, nowe jakieś takie nowe rzeczy, które można rozwijać, które mają potencjał do przyniesienia nam szczęścia i spełnienia w materii. Słuchajcie, ale to jest jakiś nowy materialny pomysł. Wow, Królowa Mieczy. Słuchajcie, to jest... Tutaj ta Królowa Mieczy mówi o tym, że jednak udaje się łapać tą równowagę i udaje się podejmować dobre, logiczne decyzje. Taką równowagę wewnętrzną. Wiecie, dookoła wiatr wieje i zamieć, a my mamy w sobie ten spokój. To jest Królowa Mieczy, a tutaj mam słońce, słuchajcie, kochani. Tą niespodzianką może być wyjazd na, słuchajcie, na Na co? Dokąd? Na jakiś może, słuchajcie, jakieś wolne będziecie brali. Może też tą niespodzianką będziecie się dokształcać. Będziecie musieli, słuchajcie, przejść przez jakiś trening pracy, bądź, słuchajcie, coś będziecie musieli się czegoś jeszcze dowiedzieć, żeby móc ruszyć z waszym planem. Panna, pustelnik, paź buław. Wow, super, kochani. To rzeczywiście może być jako niespodzianka, to może być jakaś podróż, której jeszcze nie wiecie, ale generalnie ja myślę, <laughs> że może być też ładna pogoda i będziecie, słuchajcie, wokół domu robili coś, jakieś fajne rzeczy urządzali. Generalnie As Pentakli jako niespodzianka, coś nowego, nowy potencjał do Was przychodzi, nowy pomysł, nowy fajny pomysł, który zaprowadzi Was do szczęścia. Widzicie, macie słońce tutaj, idźcie w tym. Nie, słuchajcie, kochane rybki, cokolwiek się zadzieje w tym tygodniu, otwieramy się na te nowości, ok? Otwieramy się na nowości, nie stresujemy się, ponieważ wiemy, że tak miało być. Wszechświat o nas dba, o Was dba, słuchajcie, kochani. Dobra, zatem, co przyniesie najbliższa przyszłość? Co przyniesie najbliższa przyszłość dla ryby? Najbliższa przyszłość dla ryby to może być, słuchajcie, kolejny tydzień, kolejny dzień, kolejny miesiąc, bądź generalnie najbliższa przyszłość. <laughs> Najbliższa przyszłość to wow, dziesiątka kielichów, pełnia szczęścia. Pełnia szczęścia, spokój emocjonalny. Także zobaczcie, te stresy, przez które teraz przechodzicie i może jakieś tam niepewności, one są bez sensu. <laughs> One są tylko w waszej głowie, ponieważ tu na najbliższą przyszłość macie dziesiątkę kielichów. Ojejku, a tutaj macie, zobaczcie, królową kielichów. Po pierwsze, nie dość, że to jest wasza energia, po drugie jest to energia spełnienia i w ogóle szczęścia emocjonalnego, takiego szczęścia wewnętrznego w nas. I to jest chyba najważniejsze. To jest takie łapanie też równowagi wewnętrznej. To też jest łapanie dystansu do jakichś tam problemów, które były w przeszłości, bądź problemy, jakieś trudności. Słuchajcie, kochani, super energia, dziesiątka kielichów, wow, rybki. Jest super. Mhm. Także cokolwiek się zadzieje w tym tygodniu, bądź już się zadziało, doprowadzi Was to, słuchajcie, do szczęścia. I tak, to najbliższa przyszłość to jest dziesiątka kielichów. Pomyślność wszelaka. Szóstka pentakli. Super, mała sprawiedliwość. Wow, super. Spłata dobrej karmy też, słuchajcie, dla Was. Siódemka pentakli. No, myślę, że zobaczycie, słuchajcie, jakieś zyski, jakieś plony z Waszych inwestycji ujrzą światło dzienne. To spowoduje u Was, słuchajcie, szczęście, ale też szczęście i taką równowagę. Wow!
Po raz drugi Królowa Kielichów, ale macie fajne karty. Rybki, jest dobrze, jest lepiej niż dobrze. Może tak być, słuchajcie, że się zastanawiacie, co tam teraz. No tak, rzeczywiście zastanawiacie się, to jest to wyzwanie na ten tydzień, ponieważ sytuacja wokół Was może przynosić zmiany, może ludzie wokół Was będą przechodzili przez zmiany i Wy możecie się zastanawiać, ojejku, co ze mną, ale ja widzę, że z Wami też będzie dobrze, ok? Łapiecie szczęście, najbliższa przyszłość naprawdę maluje się wspaniale, dziesiątka kielichów. Zobaczycie zyski ze swojej inwestycji, ale też słuchajcie, widzę to szczęście w tym miejscu, gdzie dobrze się czujecie, w miejscu waszej stabilizacji. Może być dom, może być praca. Myślę, że to może chodzić o coś właśnie związanego z waszą pracą tutaj i inwestycją, ale niekoniecznie, słuchajcie, to może też chodzić o wasze rzeczy takie osobiste, rodzinne. Wow, ale macie dobre karty, rybki, jest dobrze. Zatem, rybki kochane, wynik bądź rada dla was. Wynik bądź rada dla was. Wynik bądź rada dla rybek. Wow, ale macie fajne karty. As kielichów, as pentakli, as kielichów. Kochani, coś nowego do was przychodzi, jakieś nowe. A tutaj mamy piątkę kielichów. Słuchajcie, odchodzicie od przeszłości. To jest, słuchajcie, to jest wynik. Uda wam się odejść od jakichś nieudanych sytuacji z przeszłości, od sytuacji, które sprawiały, że może płakaliście, kochane rybki, i coś nowego do was wchodzi. Do was przychodzi as kielichów. Otwórzcie się na tego asa. To jest as taki kreatywny. W tym asie, słuchajcie, w tym kielichu jest dużo fajnych pomysłów na was, na wasze nowe życie, powiedzmy, na jakiś nowy etap w waszym życiu. Słuchajcie, na jakieś fajne, nowe, kreatywne, na jakieś nowe, fajne, kreatywne pomysły, ale też jeśli jakaś rybka jest tutaj samotna, mnie słucha, kochani, otwierajcie się na miłość, bo ja tutaj widzę, że miłość do was też idzie, miłość i szczęście i zadowolenie. Mamy papieża. Kochani, jest dobrze, jest nawet lepiej niż dobrze, rybki. Wszystkiego dobrego wam życzę. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, pa pa.